Mordo, jeszcze na początku zostaw łapeczkę w górę dla zasięgów, suba i dzwoneczek, yo! Witam was mordeczki bardzo serdecznie, ja jestem oczywiście Argan i to ostatni w sumie w najbliższym czasie film tego typu, już będą pojawiać się normalne filmy z klocków i pioseneczki, co najważniejsze. I pewnie zastanawiacie się i pytacie siebie, Argan, kurwa, co to ma znaczyć, co to za film? A mianowicie chodzi tutaj o to, że zakładam grupę youtuberów, nawet streamerów, jeżeli jakiś streamer się ogarnie, o nazwie HEROSQUA. Myślę, że no jeżeli się ta grupa zbierze w ogóle, to będziemy razem nagrywać tam różne pierdoły i tak dalej. Więc jeżeli posiadasz kanał na YouTubie, który liczy tysiąc subskrypcji lub kanał Twitch, wpadnij na TeamSpeak herosquad kropka e u, na kanał, który tutaj właśnie widzisz na ekranie. No jeżeli oczywiście chcesz dołączyć do tego składu. No i w sumie to tyle. No myślę, że coś stworzymy razem, jeżeli się pojawisz, więc, więc, więc w sumie to tyle. Do zobaczenia. No i niebawem już normalne filmy. Siemano.